Witaj. NASTAWIENIE. NASTAWIENIE jest jednym z najważniejszych narzędzi, jakimi posługujemy się w naszym życiu dorosłym. Mamy jakby dwa rodzaje tego doświadczenia, jakim jest NASTAWIENIE. Jedno jest bardziej jakby automatyczne, czyli NASTAWIENIE przychodzi do nas niejako samo, bo po prostu czujemy to, że nasze NASTAWIENIE jest na przykład za albo przeciw, jest pozytywne albo negatywne, po prostu jest jakieś. Drugi rodzaj jest nastawieniem, które wypracowujemy w związku z różnymi doświadczeniami życiowymi, w związku z pewną refleksją, z dociekaniem, z odwoływaniem się czasami do wartości, na przykład do prawdy albo do dobra. I w związku z tym podążamy za takim rodzajem nastawienia, które sobie w pewnym sensie wypracowujemy. I to właśnie o taki rodzaj nastawienia będzie nam chodziło. Kiedy nie zastanawiamy się nad naszym nastawieniem, wtedy jest ono przyjmowane przez nas w sposób automatyczny. Wydaje nam się, że ono jest tak bardzo czymś naturalnym, że nie wymaga jakiejś ingerencji, raczej odkrycia tego, jakie ono jest i podążania za tym. Ale to nie zawsze jest właściwe. NASTAWIENIE ma w sobie pewną moc poznawczą, pewną siłę motywacji do tego, aby chcieć widzieć świat otwartymi oczami. Oczywiście tylko wtedy, kiedy owo NASTAWIENIE otwiera nas na taką możliwość. W nastawieniu jest zatem potężna moc, którą możemy dysponować, rozpoznawać coraz bardziej w tym świecie swoją własną na przykład rolę. To, w jaki sposób chcielibyśmy ten świat doświadczać, co chcielibyśmy czuć, co chcielibyśmy robić i tak dalej. Kiedy zatem przyjmujemy jedynie automatyczne nastawienia, które odkrywamy w sobie, wtedy zamykamy się na bardzo wiele sytuacji, na bardzo wiele okoliczności. Nasze NASTAWIENIE buduje sposób myślenia o czymś, sposób działania wobec czegoś, motywację lub jej brak. Dlatego tak bardzo ważnym w selfingu, w treningu selfingowym jest to, abyśmy chcieli bardzo świadomie podejść do zjawiska, które nazywamy nastawieniem.
Z czasem zaproszę Cię do tego właśnie treningu, treningu selfingowego, którego tematem będzie właśnie nastawienie. Ale Ty możesz zacząć robić to już teraz. Bardzo Cię do tego zachęcam, abyś zechciała, zechciał weryfikować to, czym jest Twoje nastawienie, czy ono jest dla Ciebie dobre, właściwe, pożyteczne, budujące, motywujące. I abyś chciał, chciała decydować o tym, aby też kształtować swoje nastawienie, bowiem nastawienie jest tą bronią, czy też tym narzędziem, które szczególnie jest przypisane osobom, które chcą udoskonalać swoje własne życie, albo nawet je po prostu zmieniać. Jeżeli jesteś zainteresowana, zainteresowany innymi tematami związanymi z treningami selfingowymi, zapraszam do obejrzenia też innych filmów. Serdecznie pozdrawiam.